Cześć, siemanko, jestem Mati, witam was na moim kanale w odcinku z gry Brawl Stars. Dobra, na początku wam może przedstawię pokrótce moje konto. Jak widzicie, mam dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści jeden pucharków. Tutaj macie wszystkie moje statystyki, ile miałem pucharków najwięcej i najwyższe punkty w Igrzyskach Mocy. Tam wszystkie statystyki możecie sobie zatrzymać i zobaczyć. Ok, teraz wam może pokażę wszystkich moich zadymiarzy. Jak widzicie, tutaj mam Shelly, do niej mam dwa Star Powery, tutaj mam El Primo, do niego mam jeden Star Power, do Bulla mam gadżet, do Rosie też mam gadżet i co tutaj, do Jessie też mam gadżet i mogę mieć gwiezdną moc, jak widzicie, do Nity też mogę mieć gwiezdną moc i jeszcze do Dynamike'a mam gadżet. No i to są wszystkie postacie, które mają gadżety lub y, gwiezdne moce. Mam tu też jeszcze Gina z fajniejszych, Mortisa i Kruka. Oczywiście Kruka chcę wymaksować i dopiero później zacząć nim grać. Jak widzicie, mam na razie na nim moc czwartą i dwadzieścia osiem pucharków. No i co, nie przedłużając, zapraszam was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, a ja wybieram jakiegoś zadymiarza i idziemy zagrać. Może coś nam się uda wygrać, a w sumie wy-, wybierzmy ośmiobitowca. Dobra, zaczynamy grać. No jak widzicie, tam jest też ośmiobitowiec, tylko on ma, y, jest bardziej y, ulepszony, bo ma, miał po prostu więcej życia i wszystkiego. Okej, tutaj jest boss, spróbujmy go chociaż trochę. O dobra, udało nam się raz go trafić, może dwa, nie wiem. Okej, dobra, idziemy zobaczyć, czy gdzieś skrzynka będzie, bo chciałbym skrzynkę. Jak widzicie, na razie nie mam żadnej skrzynki i Dynamike do nas idzie. Ośmiobitowiec to jest jego wadą, że jest właśnie wolny, wolno chodzi. I nie mamy zbytnio jak uciec przed Dynamike'iem, a on nas będzie gonił, podejrzewam, no i nas zabije za chwilę, no i właśnie tak się stało. Także moim zdaniem ośmiobitowiec na tą mapkę nie jest najlepszy. Mamy też siódme miejsce, to minus dwa to nie jest jakoś też tragicznie, no ale jednak wolałbym, żeby było plus. Okej, no to weźmy może Emz, może Emz nam się uda wygrać coś. Dobra. No i na początku mamy od razu skrzynkę obok nas, oddalmy się trochę, żeby po prostu większy damage zadać skrzynce. Tam jest Piper, okej, dobra, dostała raz. I podejrzewam, że będzie chciała nas atakować, no i właśnie tak się stało i trafiła nas. Dobrze, że jest blisko, to przynajmniej nie miała aż takiej mocy.
Dobra, jak widzicie, teraz mi się udało ją zabić. Tam jest Jessie, to może Jessie też nam się uda zabić, chociaż nie, ona ma kule, jej strzelają dalej niż my, no to po prostu się od niej odsuńmy. Dobra, czy tutaj ktoś jest? Nikogo nie ma. Okej, dobra, to idziemy. Może jeszcze jakąś skrzynkę nam się uda znaleźć. Tam na środku jest jakaś skrzynka, ale podejrzewam, że tam ktoś będzie. No i jest spoko. Spoko, teoretycznie powinniśmy sobie dać radę, ale nie wiem, jak będzie w praktyce, czy sobie damy z nim radę. No i jak widzicie, nie damy sobie z nim radę. Chociaż, dobra, żyjemy, no to nie jest tak źle, bo jeszcze żyjemy. Dobra, wejdźmy sobie, co nam się trochę... O, akurat się skończyło, nie zdążyło nam się odrodzić nic z życia. Dobra, tu jest Kiełek i Mortis. Kiełek ma super atak, dobra. O, trzeba kogoś jeszcze zabić, bo na razie, jak widzicie, siedmiu zadymiarzy jest aż. Jest dużo, jeszcze będę na minus, jak przegram. Dobra, Mortisa trochę trafiliśmy. Okej, Mortis podejrzewam, że tu sobie ucieknie i będzie chciał uciec od nas. No i to mu się udało. Uciekł nam, ale tutaj go bi. Okej. Dobra, oddalmy się trochę od niego. O nie, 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 dobra, no a Mortisa też zabiło, więc o tyle dobrze. Okej, mamy, byliśmy czwarci, czyli mamy plus pięć pucharków, no to jest bardzo dobrze, pięć pucharków, no to nie jest źle. I wtedy straciliśmy chyba dwa czy trzy, no to jesteśmy dwa lub trzy na plus, więc to jest dobrze. Okej, dobra, gramy dalej. W sumie mogłem wziąć kogoś innego, ale nie pomyślałem i nadal gramy Emz. Dobra, tutaj jest Kiełek. Spróbujmy go zaatakować, chociaż on chyba nie, dobra, nie próbujmy go jednak atakować. Rozwalmy sobie skrzynkę na samym początku, no i teraz on nas będzie chciał zaatakować. Dobra, raz dostał, ale to tylko raz, okej, i teraz coś się wydarzy. Dobra, Kiełek ma przewagę, bo może rzucać przez ściany, a my niestety nie możemy. Okej, sto H P mu zostało. Raz byśmy go trafili i byśmy go mieli pokonanego. Dobra, jeszcze Brock tutaj jest. Okej, Brocka nam się udało rozwalić, a Kiełek ma dwadzieścia siedem H P. No ale już go nie będę gonił. To chyba była gdzieś skrzynka, czy mi się wydawało? A tam aż była skrzynka, to lepiej nie, nie idę po nią, bo po prostu czasami nie zdążę wrócić i mnie zabije. Okej, tutaj jest ten Kiełek, co wtedy nas denerwował. No i nas teraz niestety postawił sobie ten płotek i nic mu nie możemy zrobić. To jest też wielki minus, że on może sobie postawiać, to znaczy dla niego to jest plus, ale dla nas minus, że sobie postawia właśnie te płotki i nie możemy przez to nic zrobić. I teraz nas zabije, czy nie? Dobra, nie zabije nas, chociaż może nas zabić, no i nas zabił niestety.
Też zbytnio nie miałem co zrobić, bo nie miałem gdzie uciec, ani po prostu go atakować też mi się by nie opłacało, podejrzewam. No ale mamy dwa pucharki, dobra. No to weźmy sobie teraz może kogoś innego. Kogo by tutaj sobie wziąć? Weźmy może... Weźmy... A w sumie weźmy Dynamike'a, okej. Zobaczymy, do Dynamike'a mam ten gadżet, to zobaczymy, czy nam się przyda gdzieś go użyć. Okej, idziemy od razu tutaj po pierwszą skrzynkę, żeby ją rozwalić i mieć punkty. Dobra, idziemy po kolejną skrzynkę. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma na środku. Już widzę, że idzie Max. Okej, spróbujmy tam rzucić. Może coś się uda wykombinować. O, coś, co ona tak... Dobra, udało nam się ją zabić. Okej. Dobra, tutaj jest Mortis. Schowajmy się na chwilę w krzakach. No i teraz zacznijmy go atakować. Okej, zostało mu mało H P. Dobra, Bi go zabiła. Niestety Bi teraz będzie miała tą drugi atak, który jest o wiele mocniejszy. Na szczęście nie trafiła we mnie. Okej, spróbujmy ją zaatakować. Zawsze zapomnę, jak ona się nazywa, bo to jest dość nowa postać, a ma dos-, dosyć też trudną nazwę i zawsze zapomnę, jak się nazywa. Chodzi mi o tą postać z wiertłem. Tu teraz macie w montażu wklejone, jak się nazywa. Ale ja po prostu nie wiem. Okej, tam jest B. Atakuje Kiełka, a my zaatakujemy B. Zostało jej dwadzieścia siedem. Dobra, Kiełek zabił B, a B zabiła Kiełka. Zbierzmy wszystkie klejnoty i teraz tutaj mamy Pam. Nie, Piper to jest. Pam to jest ta, co leczy, dobra. Spróbujmy jakoś ją sensownie może zaatakować. No i nam się to udało. Okej, pierwsze miejsce jak najbardziej się cieszę. dziesięć pucharków, dobrze. No to jak dobrze, tak dobrze nam poszło Dynamike'em, to zagrajmy nim jeszcze raz. Może się uda też coś wygrać teraz, nie wiem. Okej, na początku od razu mamy też skrzynkę, więc fajnie. Dobra, idzie do nas teraz Pam, właśnie idzie do nas. Dobra, odda-, udało nam się ją dwa razy trafić i chyba sobie odpuszczę, więc my idziemy po drugą skrzynkę. Ją rozwalamy. Oczywiście mamy też gadżety, więc jak będzie jakaś kryzysowa sytuacja, to możemy ich użyć i we-, ewentualnie się trochę obronić. Dynamike ma właśnie taki gadżet, że dookoła wyrzuca wtedy dynamity i wszystkich atakuje. Może wam pokażę też później, jakim właśnie ma on ten gadżet. Okej, teraz Dynamike nas trafił, a ja chyba go niekoniecznie trafiłem. Dobra, idziemy Pam zaatakować.
No i Dynamike nas atakuje. Och, wyrzucił bombę, dobra. No i teraz znowu nas zaatakował, a my go nie, więc tak, nie, tak jest najgorzej, jak tak się dzieje. Okej, Colta udało nam się dosyć mocno obić. No i tutaj z powrotem jest Dynamike. Przyszedł do nas, nie odpuszcza, jak widzicie, będzie chciał się z nami atakować. Dobra, my mu wyrzucimy bombę i niestety bomba w niego też nie trafi. Dobra, użyjmy tego gadżetu i jak widzicie właśnie tak działa ten gadżet. No i nam się załaduje, za chwilę będziemy znowu mogli użyć. Dobra, trochę go obiliśmy, ale on tu jest w krzakach. Myślałem, że już sobie poszedł, a on nadal tam był, dobra. I teraz chyba go nie trafiliśmy, a on nas trafił. Dobra, chodźmy tutaj. Jeszcze czterech zadymiarzy zostało, więc nie jest to jakoś dużo. Dobra, spróbujmy, bo niestety nie udało się bo y, zabić. Okej, Pam ma sto, y, tysiąc H P. On ma już dwieście H P, no i nas zabije, bo Dynam... A dobra, udało nam się. Okej, schowajmy się tutaj. Dobrze, Dynamike wyrzucił na Bo. Okej, teraz tutaj Bo wyrzucił te swoje miny takie, więc trochę ucieknijmy. No i jak widzę teraz, to chyba będzie... No dobra, mamy trzecie miejsce, więc nie jest najgorzej. sześć pucharków, więc Dynamike'em w sumie z, z, zdobyliśmy szesnaście pucharków, więc jest to jak najbardziej na plus. Jak widzicie, od początku już zdobyłem ponad dwadzieścia pucharków, a gramy dosłownie chwilkę. Zagrajmy może jeszcze jednym zadymiarzem i po prostu będziemy kończyć. Tylko kim by tu jeszcze zagrać? Weźmy może Broka, nie wiem czy graliśmy Brokiem, już nie pamiętam. Chyba nie, nie graliśmy Brokiem. Dobra, no to weźmy Broka i zagrajmy Brokiem, może coś się uda też wygrać Brokiem. Okej, tam mamy Mortisa, to chodźmy do niego. No i widzę, że Mortis będzie czekał, aż my po prostu mu rozwalimy skrzynkę i on sobie weźmie to. Okej, dobra, trafiliśmy go raz i co teraz Mortis zrobi? Tam go bije Piper. Okej, Mortis stwierdził, że ucieknie. Dobra, jeszcze go trafiliśmy raz, to już mu podejrzewam, że bardzo mało H P zostało, ale my sobie rozwalamy tą skrzyneczkę i idziemy dalej. Dobra, tu na pewno w krzakach ktoś jest, czy nie ma? Nie ma, dobra. Spodziewałem się, że tu będzie Piper, bo strzelała stąd, to myślałem, że tutaj została, ale poszła sobie. Okej, tu ktoś jest, nie ma tutaj też nikogo. Dobra, to idziemy dalej. Okej, jeszcze zostało siedmiu zadymiarzy. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Czy tutaj ktoś jest? Tutaj jest Rico. Okej, ale Rico pod... ja się nie boję przynajmniej. Na razie, nie wiem jak może później.
Okej, dobra, tam jest Tara, a tu jest Pam i Pam będzie nas atakowała. Dobra, odejdźmy trochę, podejrzewam, że w tych krzakach też ktoś będzie, więc nie chcę za dużo ryzykować. Okej, Tara dostała raz. Spróbujmy ją jeszcze raz trafić i trafiliśmy ją jeszcze raz i teraz nie trafiliśmy jej, ale ona nas niestety ultem złapała. Dobra, Pam zabiła Tarę, spróbujmy też Pam trochę obić. Niestety nie trafiliśmy ani razu. Okej. Tam idzie Mortis, więc trafmy go. Okej, dobra. Mortis zabity, niestety znowu przez Pam i Pam zbiera teraz nasze punkty, które praktycznie my powinniśmy zdobyć. Niestety nam zabrała przez dobicie. No i teraz mamy przerąbane. Okej, dobra, nas Pam zabiła niestety, ale trzecie miejsce, więc będziemy i tak na plus. Dobra, sześć pucharków na plus. No to spróbujmy jeszcze raz Brokiem. Myślę, że po prostu będę gry, każdy odcinek będę grał po prostu trzema postaciami i każdą po dwa razy, czyli łącznie będę grał sześć rund. Oczywiście później się będą pojawiały też może jakieś challenge, nie wiem, żeby jak trafię jakąś postać, żeby wbić na niej pięćset pucharków czy dwieście, nie wiem, jakieś takie właśnie może challenge. Na pewno się pojawi, jak na kruku wbiję jakąś sensowną rangę, że po-, pojawi się challenge, w którym wbijam po prostu na kruku pięćset pucharków, to wam mogę powiedzieć od razu. Ale podejrzewam, że będzie to po prostu w przyspieszonym tempie wam to nagram, bo podejrzewam, że to może trwać z dobry dzień, albo nawet dwa dni po prostu sobie zrobię przerwę. No też oczywiście nie będę siedział cały dzień przy telefonie, żeby nabić na kruku, czy tam przy laptopie, żeby nabić na kruku pięćset pucharków, bo to nie na tym też polega, żebym ja się męczył. Po prostu jak będę grał krukiem, to będę nagrywał i będziecie mieli cały gameplay mój przy, w przyspieszonym tempie, jak wbijałem na kruku pucharki. Jak widzicie, teraz niestety nas y, Poco zabił, bo się rozgadałem i przez to byłem mniej uważny i postanowiłem pójść na środek, a na środku było bardzo dużo postaci. Mam też dwa konta, więc myślę, że raz po prostu będę grał na tym koncie, raz na drugim. Na drugim mam też tylko dwa tysiące pucharków, prawie trzy, no to też tam pójdzie mi łatwiej rozgrywka. Ale na ko-, tamte konto wam pokażę przy okazji w następnym odcinku, jak będziemy grali. Koniec chciałbym jeszcze powiedzieć, że y, jest też konkurs, w którym do wygrania jest dwadzieścia złotych Paysafe Card i tego Paysafe Carda na przykład możecie wydać sobie na Brawl Stars w sklepie na gemy. Jak tutaj widzicie, jak przejedziecie, no to tutaj macie gemy i za dwadzieścia cztery złote macie osiemdziesiąt gemów, czyli jak dołożycie cztery złote, no to macie osiemdziesiąt gemów.
Więc myślę, że spoko i te gemy możecie na przykład na skiny wydać lub na postacie. Jak tutaj nieraz wam się pojawiają postacie, więc możecie też na te postacie je wydać. No i co, nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków oraz do obejrzenia poprzednich odcinków. Na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć też, że w odcinku przez kilka sekund pojawiło się serduszko. Jeżeli je znajdziesz i napiszesz, która to minuta i sekunda, no to przypnę ci serduszko. Okej, ja byłem Mati mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Na razie, cześć.